Witajcie kochani! Dziś mam pomysł na stworzenie kartki w kształcie liczby. Wycięłam sobie bazę i pokażę Wam, co z niej stworzę. Biguję bazę w przeznaczonych do tego miejscach. Kością zaginam krawędź. Docięłam sobie również warstwę papieru skrapowego na przód i tył kartki. Nakładam klej, rozsmarowuję go i przyciskam element. Zanim wkleję przednią warstwę, przyozdobię ją pastą. Przez maskę kółeczka nakładam masę. Szablon dokładam w kilku miejscach. W ten sam sposób można stworzyć zawijaski, dmuchawce czy plaster miodu. W okienkowym sklepie masek jest bez liku i każdy znajdzie swoją ulubioną. Używając nagrzewnicy suszę pastę, aby nic się nie rozmazało. Teraz mogę już przykleić warstwę papieru. Pora stworzyć kilka elementów, które wykorzystam w pracy. Pierwsze to liście. Używam stempli nieregularne listki. Odbijam na papierze akwarelowym ich kształty, używając tuszu wodoodpornego. Gotowe odbitki koloruję. Dziś używam akwareli.
Specjalnym pędzelkiem z wodą nakładam różne odcienie zieleni i brązu. W przygotowaniu takich liści samodzielnie dobre jest to, że możecie je pomalować na kolor pasujący do kompozycji czy barwy papieru skrapowego. Teraz wystarczy już tylko wyciąć listki nożyczkami. Kolejny element to tekturkowe gałązki. W sklepie możecie je znaleźć jako gałązki wiosenne. Wyembosuję te elementy miedziano-pomarańczowym pudrem. Chwila pod nagrzewnicą i tekturka gotowa. Można zaczynać tworzyć główną kompozycję na pracy. Jako pierwszą naklejam wyciętą grafikę pasującą do użytej kolekcji papierów. Przymocowuję ją na dystansach. Pamiętajcie tylko, że nasza baza ma dziurki i trzeba uważać, by nie skleić ze sobą dwóch warstw. Następnie kleję pojedyncze gałązki jeżówki. Zanim przymocuję kolejne przygotowane elementy, przytwierdzam nieco sizalu. Klej na gorąco doskonale się tutaj sprawdza. Wcześniej stworzyłam sobie kwiaty z materiału, przypominające te z kolekcji Watercolors. Pora wywiązać kokardę ze wstążki typu gnieciuch. Tylko gdzie by ją tu przymocować? Gdy znajduję właściwe miejsce, nakładam troszkę kleju na gorąco. Nadszedł czas mocowania listków. Zobaczcie, jak wspaniale wyglądają te akwarelowe dzieła.
Kolejno mocuję tekturkowe gałązki. Jak widzicie, nie boję się ich ciąć czy urywać. Mniejsze elementy czasami łatwiej wkomponować w pracę. Z wiskozowego sznurka wywiązuję mniejsze kokardki i również je przyklejam. Ostatnie przygotowane elementy lądują na swoich miejscach. Na końcu tworzę napis. Jak widzicie, i mnie czasami zdarzają się pomyłki. W pewnym momencie nagranie się wyłączyło i nie zapisało momentu tuszowania tekturki. Dla jasności użyłam trzech kolorów: brązowego, zielonego i pomarańczowego tuszu, aby uzyskać widoczny efekt. Gotowy napis wystarczy już tylko zamontować. Używam kleju na gorąco. Nakładam go w kilku miejscach i chwilę przytrzymuję. Na końcu naklejam gotowe półperełki. Znalazłam takie w miodowym kolorze i doskonale się tutaj wkomponują. Jeszcze czegoś mi tu brakuje. Z użyciem stempla chlapanie wykonuję kilka odbitek. Praca gotowa. Kartka w kształcie liczby powędruje niedługo do jubilatki. A Wy lubicie tworzyć takie kształtne prace? Czy wolicie jednak te tradycyjne, urodzinowe kartki? Czekam na Wasze komentarze.
Do następnego! Pa, pa, pa!